Cześć robaczki. Dzisiaj zasiedlamy nowy domek, który, jak widzicie, jest przygotowany już, sperforowany w jednej części i włożymy go do drugiej z odpływem. Odpływ to rureczka. Mnie przez trzy lata taka wersja się sprawdzała. W tym roku dokładam jeden element. E, wzmacniam oprócz kleju na gorąco dwuskładnikowym epoksydowym klejem z zewnątrz. Myślę, że to nic nie przeszkodzi, a będzie troszeczkę trwalsze. I zobaczcie, tak jak mówiłem wcześniej, dołożyłem trochę otworów, bo zależy nam na tym, żeby kompost nie był zbyt wilgotny i żeby dobrze e, oddzielała się herbatka kompostowa. Co jeszcze potrzebujemy? Oprócz dżdżownic trochę kartonu, ziemia. No i tu mamy przygotowany nasz bedding. Na początek nie damy go dużo, bo dżdżownice muszą się zawsze zaaklimatyzować w takim domku. Pierwsza warstwa to oczywiście ja wykorzystuję taką agrowłókninę. Możecie wykorzystać dowolnie jakiś z elementów filtrujących. Małe dżdżownice i tak potrafią przez to przechodzić, ale głównie chodzi nam o to, żeby czy nasza ziemia, czy jakieś inne elementy zbyt szybko nam nie pozatykały tych otworów. Najpierw trochę kartonów. Ja uważam, że nie za dużo, bo one są bardziej chyba istotne na wyższych warstwach. Wsypiemy ziemię. Ja mam tutaj ziemi około trzech centymetrów. I na to położymy warstwę naszej masy, którą będziemy chcieli skarmić dżdżownicę.
Taką centymetrową warstwę myślę, że spokojnie wystarczy. E, maksymalnie przy dużej ilości dżdżownic w domku możecie zaryzykować dziesięć do piętnastu centymetrów, ale już nie więcej. No i trzeba kontrolować, w jakim stanie jest e, e, domek, szczególnie pod względem wilgotności tej mieszanki, bo przy małej aktywności dżdżownic ona po prostu może trochę przypleśnieć, więc bierzcie to pod uwagę i kontrolujcie. No i teraz dżdżownice. Na początek takiego domku pięćset sztuk, myślę, że jest ok. Przygotowałem tutaj taką wersję małe i duże. I właściwie domek jest gotowy. To wszystko przykrywamy kartonem. I tak jak mówiłem, kontrolujemy poziom wilgotności. Gdyby było zbyt gorąco, nawilżamy. O, i to mamy gotowy domek. Mam jeszcze przygotowaną wersję, pewnie ją też pamiętacie z poprzednich nagrań. To jest wersja użytkowania doniczek. Myślę, że też jest to dobry sposób na fajny domek. Ja już tutaj przygotowałem agrowłókninę. Ona nie ma tak sperforowanego dna, ale myślę, że wystarczająco. Z tego domku poprzednio uzyskiwałem chyba najwięcej herbatki kompostowej. Może też dlatego, że jest on zdecydowanie większej pojemności niż tamte kuwety. I robimy to samo. Ziemia, trochę kartonu i nasza masa.
No, myślałem, że nie zużyję całego, ale, ale jest. Jest to taka, myślę, odpowiednia porcja. No i oczywiście nasze gwiazdy, dżdżownice. Tutaj im jeszcze troszkę dołożę, bo wygląda mi na to, że jest bardziej wilgotne. Chyba wziąłem bardziej wilgotną. Poza tym chcę też przysypać jeszcze tą agrowłókninę, żeby już młodzież nie próbowała wychodzić poza. Tak. No i oczywiście przykrywamy to kartonem i to wchodzi do pojemniczka do zlewania naszej herbaty. Jeżeli zauważyliście jakiś nowy element, to się cieszę. A jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście zapraszam na kanał. Do zobaczenia, do usłyszenia.